Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj będzie film o zaprzyjaźnianiu. Film w takiej typowej mojej starej odsłonie, czyli po prostu ja gadam, a wy widzicie króliki. Ostatnio w sumie dziwne, bo dawno takich filmów nie było, a w sumie na nich powstał mój kanał. I właśnie niedawno zdałam sobie sprawę, że tego typu filmy to są tak naprawdę podcasty, że jeżeli chcecie, to możecie sobie oglądać króliki, a jeżeli nie, to tak naprawdę nie musicie, tylko możecie słuchać, bo słuchając i tak dowiecie się tego, co chciałabym wam przekazać. Więc tak naprawdę w sumie ma to swoje i plusy, i minusy, dlatego też jak widzicie ostatnio nie są tylko takie filmy, ale po prostu różne występują na tym kanale. O, Bakter się przekonał i idzie zjeść śniadanko. Dobra, więc przechodząc już do tematu zaprzyjaźniania. Stwierdziłam, że czas nagrać taki film. Naprawdę już bardzo dawno miałam to zrobić. Miałam zrobić po zaprzyjaźnianiu żulika i Baktera, czyli po pierwszym naszym zaprzyjaźnianiu. Ale jednak stwierdziłam, że nie. Halo, halo, ja nie mam zbyt dużego doświadczenia w tej dziedzinie, aby Wam tutaj móc szerzej opowiedzieć trochę o tym temacie. Teraz jest moment, kiedy już przeszłam sporo zaprzyjaźniań, ponieważ no ja osobiście w moim stadzie dwa, bo na początku był Żulik i Bakter, później e, ta dwójka, czyli Żulik, Bakter i Proboszcz, plus Proboszcz jakby, ale było też sporo osób, którym pomagałam przy zaprzyjaźnianiach, dlatego też jakby poznałam to troszkę szerzej i, i uważam, że jeżeli byłabym załóżmy tylko po zaprzyjaźnianiu moich królików, to nie jestem w stanie tutaj powiedzieć szeroko o tym temacie, ze względu na to, że mam zbyt małe doświadczenie. Dlatego też chciałam je zdobyć, a dopiero później Wam móc opowiedzieć trochę o tym temacie szerzej i po prostu przekazać Wam jak najwięcej wiedzy. Generalnie jest to bardzo ważny film i miałam go zrobić w takiej formie, że podczas ogólnie zaprzyjaźnień robiłam materiały, czyli nagrywałam różne jakieś tam ujęcia i tak dalej, ale jednak stwierdziłam teraz, że to jest dosyć słabej jakości, bo to jednak nagrywałam dawno, niekoniecznie, wolę Wam po prostu opowiedzieć, mam nadzieję, że zrozumiecie, co Wam chcę przekazać i po prostu tak będzie chyba najlepiej. Trochę nam światło nie sprzyja, bo tam mam słońce, tam stamtąd świeci, no ale to mam nadzieję, że jakoś się jeszcze unormuje to. Bardzo, bardzo dużo się mówi, szczególnie ja staram się to też mówić o stadności królików, czyli że króliki to są zwierzęta bardzo silnie stadne, muszą być minimum dwa, a fajnie jak są właśnie też stada, trzy, cztery. No myślę, że właśnie bardzo dużo też o tym słyszycie. Generalnie królikom żyje się lepiej w stadzie bądź w parze. No tak, ale żeby królik tak sobie mógł żyć z towarzyszem, trzeba na początku ich jakoś połączyć. I króliki są bardzo specyficzne, jeśli chodzi o to życie właśnie tutaj w stadzie. Ze względu na to, że z jednej strony bardzo ważne jest to, aby miały towarzysza tego samego gatunku u boku, ale z drugiej strony ciężko jest niekiedy je zaprzyjaźnić. I nie jest to tak, że to, że Wam się króliki na samym początku pobiją, pogryzą, czy jakieś takie inne rzeczy, to nie znaczy, że one później się nie pokochają i nie będą potrzebowały siebie nawzajem. I to jest właśnie bardzo często przez ludzi mylone, że one, oni próbują sobie łączyć króliki, one się pogryzły, czy zaczęły nagle ganiać i on mówi, nie no dobra, te króliki się nie lubią, czyli to oznacza, że no one jednak muszą żyć same. No tak zazwyczaj nie jest, zazwyczaj właśnie jest tak, że króliki na początku tak na siebie reagują, a później jednak jest ta miłość, bo generalnie większość królików da się zaprzyjaźnić, Ale też musimy pamiętać, że nie wszystkie. Są króliki, których po prostu zaprzyjaźnić się nie da, nie nadają się do życia, albo w ogóle jakiś osobnik nie nadaje się do życia z innymi, albo na przykład są dwa króliki, które ze sobą już nie dadzą rady, a na przykład jakby połączyć je z jakimiś innymi, no to już by sobie żyły na spokojnie razem. Więc po prostu kwestia bardzo indywidualna, bardzo indywidualna każdego królika, ale z tego co widzę, to często zaprzyjaźnianie jest ciężkie, ale później mimo wszystko te króliki udaje się zaprzyjaźnić. Często też mnie pytacie, płeć, wiek i wielkość królików. Czy to ma znaczenie przy życiu razem? Ja Wam tutaj mówię, że nie, to nie ma żadnego znaczenia. Zdarzają się nawet e, takie pary typu mały karzełek teddy plus duży hodowlaniec. Wiadomo, że nie mówię tutaj o kwestiach zdrowotnych, bo to jest szeroki temat, e, czy króliki ze względu na zdrowie mogą żyć razem. Tego tutaj nie poruszam, bo wiadomo, że to już są bardzo indywidualne kwestie, ale ogólnie rzecz biorąc, jeżeli mamy na przykład królika w wieku roku i królika w wieku pięciu lat, to one mogą żyć ze sobą, tutaj nie ma żadnego problemu i tak samo te typy ras różne, e, dokładnie w ten sam sposób. Jeśli chodzi o tą płeć, to tak naprawdę każdą płeć można ze sobą połączyć. Tutaj e, zarówno dwie samice, dwóch samców, e, czy samca i samicę. Niby się mówi, że parki się zaprzyjaźnia łatwiej, taka teoria krąży. Jednak tutaj no nie ma też reguły. Może rzeczywiście, gdyby zrobić jakieś tam ankiety, badania, to ten odsetek parek byłby jakby łatwiejszy do zaprzyjaźnienia niż załóżmy dwa samce czy dwie samice, ale też nie mogę Wam tutaj powiedzieć, że Wasza parka zaprzyjaźni się łatwiej niż dwójka moich samców na przykład, ponieważ to nie ma reguły i też może się zdarzyć tak, że natrafimy na przykład na taką samicę i takiego samca, którzy są obydwoje bardzo terytorialni i po prostu mają ciężkie charaktery i ciężko będzie ich połączyć, a na przykład dwóch samców, gdzie jeden jest bardzo ugodowy, jeden jest bardziej terytorialny, to jest wtedy fajny do zaprzyjaźnienia duet. I najważniejszym warunkiem, który musimy spełnić przed zaprzyjaźnianiem królików, jest oczywiście kastracja. O tym też mówiłam, ale jeszcze przypomnę, bo jest to bardzo ważna sprawa. Niezależnie od tego, jakiej płci zaprzyjaźniamy króliki, obydwa muszą być wykastrowane. Istnieje też błędne przekonanie o tym, że jeżeli na przykład zaprzyjaźniamy samca i samicę, to wystarczy wykastrować samego samca. Nie, to jest błąd, bo nie kastrujemy tylko ze względu na to, że mogą pojawić się małe, ale w przypadku zaprzyjaźniania głównie kastrujemy ze względu po prostu na hormony, bo jeżeli mamy na przykład dwóch samców, no to wiadomo, że małych nie będzie, a chodzi o właśnie takie hormony, o to, żeby oni się nie męczyli, żeby nie mieli popędu seksualnego i względem siebie, no i oczywiście też, żeby sam królik czuł się dobrze. Ale o kastracji nagrywałam film, on był bardzo, bardzo dawno, możliwe, że go odświeżę niedługo, ale jednak mimo wszystko mówiłam tam o tym, więc też możecie sobie obejrzeć, jeżeli nie pamiętacie. Zmienię troszkę perspektywę. Proboszcz poszedł położyć się i leży, słuchajcie, w regale. On tak ostatnio ciągle leży. Bakter teraz też odpoczywa sobie po śniadaniu. W ogóle teraz przez te upały mniej jedzą, no to jest zauważalne zdecydowanie, bo zobaczcie, zjedli dosłownie połowę miski, nawet mniej, i już sobie leżą, ale oni tak sobie dojadają właśnie w ciągu tych upałów, tak to wygląda. Ogólnie ten film będzie długi, ale to zaprzyjaźnianie jest tak szerokim tematem, że no wybaczcie mi to rozgadanie się. Ostatnio były krótsze filmiki, nie miałam okazji się rozgadać, więc teraz mogę Zaspokoić moją potrzebę gadania. No ale mam nadzieję, że tutaj na plus, dlatego że właśnie uważam, że ten temat trzeba zawsze szeroko omówić, bo nie jest to takie jednoznaczne wszystko. Dam im tutaj troszkę korzeni, żeby jednak przyszli mimo wszystko. O, proboszcz już przyleciał. Żulik sobie leży pod łóżkiem, dobra, jak nie chce, to nie. Dobra, więc przejdźmy teraz do tego, co chyba Was już najbardziej interesuje, czyli metod zaprzyjaźniania. Jak zaprzyjaźnić króliki? Powiem Wam tak. Jest bardzo wiele metod zaprzyjaźniania, bardzo, bardzo wiele sposobów na zaprzyjaźnianie i ciężko byłoby wymienić tutaj wszystkie te sposoby, jednak istnieją takie dwie główne metody, które ja po prostu podzieliłam i pierwsza z nich to stresowe zaprzyjaźnianie, a druga to bezstresowe zaprzyjaźnianie. Stresowe zaprzyjaźnianie jest chyba takie bardziej popularne, jest po prostu szybsze, ale omówię te dwa sposoby, abyście też wiedzieli, o co w nich chodzi. Czyli na początku stresowe zaprzyjaźnianie. Jak sama nazwa wskazuje, jest to zaprzyjaźnianie królików w stresie. Stres jednoczy króliki, czyli po prostu jeżeli one razem przeżywają ten stres, to one łączą się, <laughs> jednoczą się i dzięki temu się zaprzyjaźniają. Ja zaprzyjaźniałam stresowo w sumie moje króliki, znaczy tak, na początku zaprzyjaźniałam Baktera i żula i to było stresowe zaprzyjaźnianie zdecydowanie. Później, kiedy zaprzyjaźniałam do, do nich proboszcza jakby, to było takie mieszane. O tym też później powiem, o tym mieszaniu jakby sposobów. Jak na razie stresowe zaprzyjaźnianie. U nas wyglądało to w ten sposób, że po prostu po Baktera jechałam z żulem do fundacji. Baktera dołączyłam do transportera i to już był ten stres, tu już wpływał ten stres, który ich jednoczył w podróży. Ale może nie będę jak na razie schodziła z tematu. Na stresowe zaprzyjaźnianie jest wiele sposobów. Właśnie głównie polega to na tym, że wrzucamy króliki do jednego transportera na początku. One nie mają dużej przestrzeni, aby się ganiać, poobijać, nie wiadomo co sobie porobić. Wiadomo, że mogą się pogryźć, no ale to też my po to jesteśmy, aby tutaj reagować w razie czego. No i dodajemy im tego stresu. Wtedy te króliki nie myślą najczęściej o tym, żeby się gryźć, tylko po prostu się stresują. I tak to zwyczajnie wygląda. Króliki na początku zamykamy w transporterze. Ja też Wam nie chcę mówić instrukcji na dane metody, ponieważ każda jest bardzo szeroka i jest wiele różnych sposobów w tych metodach jakby. Jednak powiem Wam tak najczęściej, jak to wygląda, taki typowy schemat, ale nie mówię, że tutaj macie się tym sugerować. Chodzi mi o to, żeby Wam przybliżyć te metody, bo i tak wszystko trzeba dopasować później do swoich królików i to nie jest tak, że to jest jakiś złoty środek, złota metoda na wszystko. Nie, nie, nie. Zaraz zresztą omówię plusy, minusy i tak dalej tego wszystkiego, żebyście też mieli pojęcie, o co chodzi. Kiedy już te króliki będą sobie jakiś czas w transporterze, będzie spokój, nie będą się gryzły, ganiały, to zazwyczaj przekładamy wtedy je do klatki. Klatki małej, naprawdę malutkiej, po to, żeby one nie miały tam za dużo miejsca. Czyli to jest tak zazwyczaj osiemdziesiątka, sześćdziesiątka, zależy też i oczywiście ile królików zaprzyjaźniamy, no i jakie króliki, bo jeżeli to są dwa wielkie hodowlańce, no to tutaj sześćdziesiątka może być ciężko. Ja zaprzyjaźniałam w osiemdziesiątce i taką klatkę też trzeba odpowiednio przygotować, tak aby ona nie stanowiła żadnego niebezpieczeństwa, czyli najlepiej jest na dół położyć podkład, już zrezygnować z kuwety, przynajmniej ja tak robiłam, po to, żeby króliki biegając, ganiając się, E, zwyczajnie sobie nie zrobiły o nic krzywdę. Na spód położyłam podkład, e, dałam poidełko na zewnątrz, żeby wiadomo nie zalały się wodą z miski. Paśnik również zewnętrzny. Proboszcz, czemu tupiesz? Dobra, więc został znowu sam bakter. <laughs> Już oczywiście po śniadaniu nie jest tak ładnie, nie ma porządku. No ale to wiadomo, to są króliki. I tutaj wszystko polega na tym, w tej metodzie, aby króliki doszły jakby same do siebie. Czyli my im w tym mamy nie pomagać, mamy tylko kontrolować, czy to jakby się nie posuwa za daleko. No i w klatce e, trzymamy króliki. One bardzo często tam właśnie muszą się same trochę pogwałcić, trochę pogonić, trochę pogryźć. Naprawdę różnie to bywa i nie śmiejcie się z tego gwałcenia, bo to jest prawda, króliki tak ustalają hierarchię. Więc to jest akurat bardzo częste. Żul jest takim gwałcicielem u nas, on zawsze tam potrafi pokazać, że on oczywiście rządzi, chociaż tutaj z proboszczem jakby rywalizują o to stanowisko cały czas w sumie. Króliki trzymane w ten sposób w klatce nadal e, można w jakiś tam sposób stresować, jeżeli jest taka konieczność, czyli na przykład włączyć obok odkurzacz. No i tak samo jeszcze przy tym transporterze, taka sama sytuacja. Żulik, musisz kopać w tę podłogę, że przed tym jak włożymy je do klatki i one będą w transporterze i by rzeczywiście tam w tym transporterze się gryzły, no to również najlepiej wtedy zabrać je na jakąś po prostu przejażdżkę samochodem, one wtedy też będą się stresowały. Przy tej metodzie my jako właściciele musimy być naprawdę twardzi, czyli jeżeli widzimy, że króliki się gryzą, to nie być z płaczem do nich w ogóle ojejku, ojejku, rozdzielać od razu, bo takim zachowaniem możecie tylko pogorszyć sytuację, zdecydowanie nie pomożecie królikom. My musimy oczywiście obserwować wszystko i być przygotowanym w razie czego, ale nie rozdzielać, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Tak naprawdę jeżeli nie ma krwi, to my nie reagujemy. Wiadomo, że one będą się ganiały, będą się gwałciły, będzie lata, latało trochę sierści, ale to nie jest powód, abyśmy my tutaj reagowali, więc trzeba być zdecydowanie twardym. Następnie, jak już króliki trochę posiedzą w klatce, no to tutaj zależy. Czasem nawet niektórzy mówią, że tygodniami. Ja trzymałam króliki w klatce jeden dzień i to był, i to wystarczyło w zupełności, bo też wiadomo, że dla nich nie jest fajnie siedzieć w takiej malutkiej klatce. Wiadomo, no króliki potrzebują trochę więcej miejsca. Więc też nie ma co przesadzać tutaj z tym czasem, zdecydowanie. Tu musimy już sami po prostu zdecydować, kiedy jest ten odpowiedni moment, aby dać im więcej przestrzeni. Jednak pamiętajmy o tym, aby nie wypuszczać królików od razu na dużą przestrzeń, jak na przykład do kojca czy w ogóle po pokoju, ponieważ jeżeli nie wiecie, jak one się zachowują względem siebie i na przykład byłaby sytuacja, żeby się zaczęły ganiać i gryźć, to one będą na oślep waliły we wszystkie meble, ściany i tak dalej. Dlatego to jest najgorsza opcja, żeby króliki, których nie znamy, znaczy nie znamy ich względem siebie, jak się zachowują, wpuścić na przykład do kojca, bo one po prostu na oślep będą biegały i mogą sobie zrobić ogromną, ogromną krzywdę.
Nawet może to doprowadzić do śmierci, bo jeżeli królik walnie z impetem głową, załóżmy w ścianę, no to wiadomo, że to nie skończy się na pewno dobrze. Więc zawsze zaczynajmy od przede wszystkim neutralnych oraz małych przestrzeni. Jeżeli już zdecydujemy się na wypuszczanie królików z klatki, no to oczywiście zapewniamy im jakąś większą przestrzeń. Albo to już od razu kojec, tylko też neutralny grunt, najlepiej właśnie jakaś łazienka czy coś takiego. Albo na przykład jeżeli macie wtedy klatka sto dwadzieścia, to i tak będzie spory przeskok, jeżeli patrzymy na sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt do sto dwadzieścia. I ja właśnie tak też robiłam, czyli po prostu w tym stresowym zaprzyjaźnianiu, krótko mówiąc, chodzi o zwiększanie stopniowe przestrzeni, dawanie królikom samym dojść tutaj do siebie, ustalić hierarchię i tak dalej. My nie ingerujemy, plus stres jest jakby głównym łącznikiem królików. I kolejna metoda, czyli zaprzyjaźnienie bezstresowe, czyli właśnie bez stresu. I tutaj wygląda to trochę inaczej, jakby nie rzucamy królików na głęboką wodę, dając im od razu tylko i wyłącznie siebie plus małą przestrzeń, tylko my musimy tutaj pracować nad budowaniem tej relacji. A mianowicie, zazwyczaj robi się to w ten sposób, że po prostu wkładamy jednego królika do jednej klatki, drugiego do drugiej. I ja tutaj radzę robić tak, jeżeli zdecydowalibyście się na elementy tej metody, żeby stopniowo przyzwyczajać na początku króliki do swoich wzajemnych zapachów. Czyli najlepiej jest przekładać różne rzeczy z klatek. Na początku zaczynając od czegoś lżejszego jakby, czyli na przykład kocyk, później już kuweta, bo kuweta jest takim głównym źródłem zapachu, a ostatecznie ja też tak pamiętam, że robiłam wymienić po prostu króliki klatkami. Wtedy już na pewno będą znały wzajemnie swoje zapachy i to też jest duże ułatwienie. Później zbliżać te klatki do siebie, tak żeby już widziały się po prostu, żeby zobaczyć też, jak na siebie reagują. No i dopiero po tym procesie jest takie już łączenie jakby bez krat. Jeszcze bardzo fajną opcją przy tym takim łączeniu bezstresowym jest zrobienie czegoś takiego, że na przykład przystawiamy dwie klatki do siebie, króliki są przy tych kratach załóżmy i między te klatki wkładamy siano, czy na przykład trzymamy garść siana i one wtedy jedzą sobie razem to siano, jednak jakby nie mają możliwości w ogóle ataku na siebie i przyzwyczajają się do swojej obecności, no i coraz bliżej i bliżej te klatki, wiadomo, aż w końcu już będą mogły mieć ze sobą jakąś tam styczność przez kraty, no i później już normalnie wkładamy do jakiegoś kojca, czy na początku mniejszej klatki, no to też już decyzja tutaj należy do Was, patrząc po prostu na zachowanie królików. No i tak jak Wam powiedziałam, to są tylko i wyłącznie przykłady działań, nie jednostronna instrukcja. I tak jak też mówiłam, metodę musimy dobrać do danych królików, do danych charakterów i zachowań. To my musimy podczas zaprzyjaźniania obserwować po prostu te króliki i działać jakby na bieżąco. Ja uważam, że zaprzyjaźnianie to jest totalny spontan, nie ma co tutaj sobie przygotowywać jakiegoś planu zaprzyjaźniania, coś, bo my tak naprawdę nie wiemy, jak te króliki się będą zachowywały, jak to wszystko będzie wyglądało. I teraz bardzo, bardzo, bardzo ważny aspekt to są sprawy zdrowotne. I o tym też Wam właśnie chciałam powiedzieć, podkreślić, bo to jest bardzo kluczowa często sprawa, chociażby w przypadku wyboru czy zaprzyjaźniamy stresowo, czy bezstresowo. Ja wybrałam zaprzyjaźnianie, znaczy wybrałam, no patrząc na zachowanie królików, zdecydowałam, że będę zaprzyjaźniała bardziej tak stresowo, plus oczywiście wzięłam pod uwagę sprawy zdrowotne. Moje króliki były wtedy zupełnie zdrowe, nie było żadnego problemu, młode, zdrowe króliki, dlatego też zaprzyjaźnianie stresowe zwyczajnie no, im nie zaszkodziło. Jednak teraz, gdybym miała decydować się na zaprzyjaźnianie, załóżmy żulika od nowa z bakterem, załóżmy, że po prostu dopiero teraz bym te króliki łączyła ze sobą, to na pewno nie zdecydowałabym się na zaprzyjaźnianie stresowe, z tego względu, że żul jest po prostu chory. Zdecydowanie stres nie wpływa dobrze na E C. Tak samo na przykład króliki sercowe, czyli chore na serce, mające problemy z sercem. Zaprzyjaźnianie stresowe może na to bardzo źle wpłynąć i może powodować problemy, a nawet śmierć w przypadku nagłego, wielkiego stresu. Dlatego też ja radzę Wam zwyczajnie wybrać się do swojego weterynarza, specjalisty oczywiście, i zapytać się, czy są jakieś przeciwwskazania do takiej metody zaprzyjaźniania, czyli żeby właśnie króliki łączyć w dużym stresie. No i wtedy też wiadomo, że jest to inna sytuacja. I tak jak Wam też mówiłam, nie ma jednej złotej rady na zaprzyjaźnienie królików i metody można mieszać. I to jest właśnie też e, ważne, że nie jest tak, że wybieracie sobie drogę tutaj stresową czy bezstresową i lecicie cały czas z tym. Ja na przykład, jak był proboszcz, łączyłam króliki w ten sposób, że na początku zrobiłam takie elementy tej bezstresowej metody, czyli bakter i żul byli w kojcu, obok położyłam klatkę z proboszczem, to było dosłownie na chyba dwa dni, jakoś tak. No i też właśnie przełożyłam im na początku kuwety, później tam dawałam wspólnie jeść to siano, następnie zamieniłam ich klatkami, no a później już w ten sposób, że wrzuciłam ich do jednej klatki i już dalej robiłam to zaprzyjaźnianie stresowe. Były gorsze momenty, wtedy przekładałam do transportera, ale to tak jak mówię, nie sugerujcie się zupełnie tym, co ja robiłam, bo po prostu ja działałam pod wpływem zachowań moich królików i obserwacji, bo to jest najważniejsze w zaprzyjaźnianiu. I na przykład chociażby fakt, że ja nie mogłabym sobie na pewno pozwolić na coś takiego, żeby dwie klatki przystawić do siebie, w jednej byłby załóżmy żul, a w drugiej inny królik, ze względu na to, że żulik ma taką tendencję, że on by przez kraty mógł na pewno królikowi chociażby wydłubać oko. On jest bardzo, bardzo agresywny właśnie przez kraty, więc to też musicie po prostu spojrzeć na to, jak królik się zachowuje. Widzę, że kończy mi się miejsce, więc zaraz mi się tutaj zakończy to nagrywanie. Zaraz je zakończę, pousuwam jakieś stare pliki. Okej, okej, już jestem. Więc tak, pamiętajcie też o tym, że jeśli chodzi o zaprzyjaźnianie, to tutaj nie powiem Wam dokładnie, ile to będzie trwało, ze względu na to, że każde zaprzyjaźnianie po prostu <laughs> trwa inaczej. Czyli może być tak, że króliki Wam się zaprzyjaźnią dosłownie od razu, od ręki jakby, nie będziecie mieć żadnego problemu, a może być też tak, że króliki Wam się zaprzyjaźnią dopiero po kilku tygodniach, miesiącach, no to naprawdę już ciężko określić.
Kurde, ciągle muszę przestawiać, żeby tutaj ich śledzić. I jeszcze wracając do tych metod, chciałam tylko Wam powiedzieć, że ta moja taka cała nazwa, że metoda bezstresowa, czyli ta, o której Wam mówiłam, że tam powoli, stopniowo przyzwyczajamy do siebie króliki. Ja tutaj mam bardzo mieszane uczucia co do niej, bo rzeczywiście w przypadku królików chorych, przy których nie możemy sobie pozwolić na taki nagły, silny stres, no to jest to jedyna metoda słuszna. Natomiast trzeba na to też spojrzeć z innej strony i ja na to tak patrzę, że jeżeli króliki, które nie są ze sobą zaprzyjaźnione, czyli czują się po prostu względem siebie obce, są w osobnych klatkach tuż obok siebie, widzą siebie, czują siebie, czy nawet po prostu mają w klatce jakieś obce przedmioty z innym zapachem i ta metoda oczywiście trwa dłużej, bo to też trzeba zaznaczyć, że wtedy to jest długotrwały proces zazwyczaj, długotrwały bądź po prostu dłuższy, może tak, to króliki męczą się, bo ja nazwę to w ten sposób, bo patrzę na moje króliki, męczą się z jakimś obcym zapachem, w ogóle z jakimś obcym królikiem przez długi, długi czas, bo owszem, tutaj, jeżeli zaprzyjaźniamy stresowo, tak szybko, no to też jest to obcy królik, tak samo jak przy tej drugiej metodzie, ale on jest obcy na krótko, bo później te króliki już żyją razem, szybciej zazwyczaj w porównaniu do tej metody bezstresowej. Więc na przykład w przypadku moich królików, kiedy zauważyłam takie rzeczy, bo na przykład zdarzały mi się króliki na dom tymczasowy, które trzymałam u siebie w pokoju. Wiadomo, że kontaktu nie było między moimi królikami a tymi tymczasowanymi, jednak zapach był, ten głupi zapach, który skutkował tym, że moje króliki między sobą się potrafiły pogryźć i to tak naprawdę ostro. Cały czas znaczyły teren, cały czas hormony działały, cały czas były takie typowe bobki, które są takie z charakterystycznym, śmierdzącym zapachem, które po prostu znaczyły ten teren. I te króliki bardzo się męczyły, chociaż czuły tylko i wyłącznie zapach tego obcego królika. Więc ja już sobie wyobrażam, jakby to miało wyglądać, gdybym teraz załóżmy miała dołączać królika taką totalnie bezstresową, długą metodą. Wiem, że to by na pewno moje króliki wystawiło na zdecydowanie dłuższy stres, może w mniejszym stopniu, ale dłuższy i te króliki dłużej by się męczyły. Więc tutaj, tak jak powiedziałam, każda metoda ma swoje plusy, każda ma swoje minusy, ale nie tak zupełnie jednoznacznie, jednostronnie, tylko w przypadku danych królików, bo może wasze króliki wcale tak nie reagują, może jest im to zupełnie obojętne, czy jakiś królik jest obok nich, czy nie. Jednak w przypadku moich królików tutaj na pewno zauważam taki minus tej metody. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli będziecie zaprzyjaźniać króliki i dojdziecie do takiego momentu przy zaprzyjaźnianiu, że one rzeczywiście już leżą sobie obok siebie, liżą się nawzajem, ogólnie polubiły się, to nie znaczy, że będzie tak już, że tak powiem, na zawsze, ze względu na to, że na przykład po dwóch miesiącach po zaprzyjaźnianiu może wystąpić jakiś konflikt. Mówię Wam to po to, żeby nie było tak, że zaprzyjaźnicie króliki, super, będziecie się cieszyć, nagle one się pogonią, pogryzą czy coś takiego i Wy nie będziecie wiedzieli, o co chodzi. Trzeba mieć też tą świadomość, że to są żywe zwierzęta, czasem coś im może nie podpasować, czasem mogą coś poczuć, jakiś zapach, no różne są sytuacje i mogą zwyczajnie się później na przykład pogryźć. U mnie właśnie było tak, że króliki bodajże trzy miesiące po zaprzyjaźnianiu już z proboszczem, nagle wchodzę do pokoju, futro dosłownie na połowie pokoju, futro baktera, który po prostu jest mojej dupą i ucieka, jeżeli jest jakaś sytuacja.
Tym samym napędza tamte, żeby go goniły, a żul rozwalone ucho do krwi w ogóle na wylot, a proboszcz przecięte oko, tak po prostu trz. Nie wiem, jak Wam to opisać, <laughs> ale mam nadzieję, że rozumiecie. Po prostu przecięte pazurem oko. Ja oczywiście wtedy pojechałam tego, do weterynarza, to już była taka poważniejsza sytuacja. Na szczęście nie trzeba było nic szyć, więc też no nie, nie jakaś tragedia, ale wiadomo, że sytuacja już taka bardziej niebezpieczna. Przy zaprzyjaźnianiu na przykład nic takiego nie było, tylko już właśnie po tym zaprzyjaźnianiu, takim właściwym oczywiście mówię, ponieważ króliki tak naprawdę cały czas się poznają i zawsze jakieś tam konflikty mogą wystąpić, musimy być tego też świadomi. Chociażby na przykład jeżeli jest taka sytuacja, że jeden królik się słabiej czuje i tutaj różnie, albo występuje u niego agresja, na przykład z powodu bólu, albo inne króliki dostrzegają, że on jest słabszy i wtedy też go atakują. No są też takie sytuacje, bo to jest normalne w stadach. Plus u nas też na przykład jest coś takiego, że jeżeli gdzieś jedziemy, na przykład na działkę, no to jest mimo wszystko nowe miejsce dla królików, które żyją cały czas tutaj. To zawsze na początku jest ustalanie hierarchii w nowym miejscu i to jest bardzo częste, to się zdarza praktycznie u większości królików, że one co jakiś czas muszą sobie tą hierarchię ustalić, a może w ten sposób, że po prostu przypomnieć. I tak jak też mówiłam, są takie króliki, które od razu się pokochają w ogóle w pierwszej sekundzie, a są też takie, których się na przykład nigdy nie uda zaprzyjaźnić, no i te króliki nie będą mogły żyć wtedy już razem. No i właśnie, jeżeli jest taka sytuacja, że w ogóle Wam się nie udaje zaprzyjaźnić tych królików, idzie to bardzo opornie, długo się już męczycie, króliki się przede wszystkim długo męczą, bo w tym przypadku no to patrzymy już na dobro królików, nie na to, czy my się tam stresujemy, czy się nie stresujemy, czy dla nas jest to męczące, bo to po prostu no wiadomo, że robimy to dla dobra królików, a nie naszego. To musicie wiedzieć też, że jest taka opcja jak zaprzyjaźnianie królików u weterynarza. Tylko pamiętajcie, żeby to nie był weterynarz, nie byle jaki w ogóle, który nie ma pojęcia o królikach, bo no też Wam w sumie nie pomoże. Tylko musi to być rzeczywiście weterynarz specjalista. Ja mogę Wam na przykład tutaj polecić w tym przypadku Synergię w Bytomiu i wtedy króliki zawozimy, weterynarz je zaprzyjaźnia. I tutaj bardzo, bardzo, bardzo rzadko są sytuacje, że weterynarz, taki specjalista, nie jest w stanie zaprzyjaźnić tych królików, więc też pamiętajcie o tym, że jest taka jeszcze opcja. Nie załamujcie się, jeżeli nie będzie Wam szło, bo zawsze jest jeszcze jedna ewentualność właśnie. No ale jeżeli już weterynarz powie, że no nie da się zaprzyjaźnić tych królików, że po prostu te króliki nie nadają się do życia razem, no to tak jak powiedziałam, nie ma co ich męczyć, wtedy po prostu należy rozdzielić i najlepiej znaleźć im innych towarzyszy. I jeszcze jedna rzecz, o której Wam chciałam powiedzieć, to bardzo, bardzo fajna opcja. Jeżeli na przykład nie macie jeszcze w ogóle królika, a chcielibyście adoptować, no to oczywiście wiadomo, że króliki muszą żyć minimum w dwójkę. Możecie zrobić tak, że zamiast adoptować jednego, po jakimś tam czasie drugiego i, i wtedy mieć problem z zaprzyjaźnianiem, mówię problem, bo często jest to problem, to po prostu możecie zdecydować się na adopcję od razu dwóch królików. Często na przykład są do adopcji parki, które są już zaprzyjaźnione, bądź na przykład trzy króliki już żyjące również razem.
Wtedy po prostu adoptujecie naraz te króliki, nie macie żadnego problemu z zaprzyjaźnianiem, a króliki od razu mają towarzysza. Więc to jest świetna opcja, naprawdę świetna, ale też jeżeli adoptujecie, wiem jak to wygląda po prostu działając w fundacji, że jeżeli adoptujecie królika mając już jednego, to też możecie liczyć na pomoc od strony fundacji właśnie przy tym zaprzyjaźnianiu. Więc to jest naprawdę super. Tutaj zarówno właśnie adopcja z fundacji i pomoc ze strony fundacji przy tym zaprzyjaźnianiu, a jeszcze łatwiej dla Was adopcja od razu dwóch królików, czy nawet więcej. Kurde, znowu mi tutaj uciekają z tego kadru. Więc o, to, co mówiłam o tej adopcji, to jest naprawdę świetna opcja i zdecydowanie polecam rozważyć. No, proboszcz niestety dzisiaj nie chciał się pokazać, a szkoda, siedzi cały czas w tym regale, po prostu <laughs> taki obrażony jeszcze w ogóle nie wiadomo na co, ale on to ma różne humory. I właśnie, korzystając z okazji, przypomnę Wam jeszcze raz o tym Instagramie, bo nie wiem, czy w ogóle wiecie, ale ja mam takiego Instagrama właśnie YouTube'owego, który jakby łączy zarówno kanał Świat oczami Chomika, jak i Świat oczami Królika i tam oczywiście publikuję jakieś fotki, normalnie posty, ale również bardzo często korzystam i bardzo lubię to całe Instastory, gdzie mogę z Wami się dzielić tak na bieżąco różnymi relacjami z mojego życia i to jest bardzo fajna sprawa. Jeżeli właśnie chcecie sobie tak śledzić bardziej na bieżąco tutaj moje zwierzaki, czy jakieś takie ogólnie bieżące sprawy, to naprawdę zajrzyjcie tam, tutaj zaraz Wam się gdzieś wyświetli nazwa, plus oczywiście macie też zawsze w opisie. Mówię Wam o tym, bo po prostu wiem, że wiele osób nie wie, a szkoda, bo na przykład ostatnio był tam konkurs, konkurs, którego w ogóle nie ogłaszałam na YouTubie, był on tylko i wyłącznie na Instagramie i na pewno będą się jeszcze takie pojawiać, czy jakieś różne live'y, których również nie ogłaszam tutaj, a szkoda, żeby Was po prostu nie było, przez to, że nie wiedzieliście o tym Instagramie, bo jeżeli ktoś nie chce, no to oczywiście to jest inna sprawa. Bakter przyszedł akurat na pożegnanie. Patrzcie na tego agenta. Tak właśnie leży. Zamiast przyjść się z Wami pożegnać, leży tutaj w tym regale, rozłożony. No, tak. Tak to wygląda u niego. Proboszcz, masz coś do powiedzenia? No siema, siema. Te pampuchy <laughs> wystające tam, no nie mogę z niego. No dobra, więc film był naprawdę długi, ale chciałam Wam przekazać tutaj wszystko, bo zaprzyjaźnianie, jak widzicie, jest dosyć szerokim tematem. Więc dzięki serdeczne, jeżeli oglądaliście, dotrwaliście do końca. Podzielcie się Waszymi historiami zaprzyjaźniania, jak to u Was wyglądało, czy było łatwo, czy było ciężko. Jestem też bardzo ciekawa. Starałam się, aby nie było zbyt chaotycznie, chociaż ja takie szerokie tematy niestety przechodzę często chaotycznie, bo jak zwykle rozgaduję się na wszystkie tematy. No i znowu się rozgadałam, więc już bez przedłużania. Trzymajcie się do następnego filmu. <laughs> Pa, pa!